Siemaneczko, cześć, dzień dobry, piątek, witajcie w nowym roku. Mam nadzieję, że przeżyliście Sylwestra i mam nadzieję, że teraz wszyscy razem ze mną pójdą na siłownię i będą redukować masę, którą zebrali. Zatem w dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat pomp. Pomp olejowych. Ile mamy pomp w samochodzie? No, często mamy, jeżeli chodzi o silnik benzynowy, pompę w baku, żeby podać to paliwo, w układach wysokiego ciśnienia Common Rail też mamy różne pompy, mamy pompy wtryskowe w zwykłych dieslach, pompy wody, ale bardzo często zapominamy o pompach olejowych i wyobraźcie sobie, że już w erze przemysłu, około 200 iluś lat temu, kiedy powstały pierwsze silniki parowe, człowiek skumał się, że kurczę, no trzeba jakoś to posmarować i do smarowania pierwszych jednostek, nazwijmy to silnikowych, do pierwszych silników służyły nam tłuszcze zwierzęce, tłuszcze roślinne. No i zaczęli kminić ludzie wraz z rozwojem technologii, kiedy powstały pierwsze silniki benzynowe, pierwsze silniki wysokoprężne, jakby to wszystko nasmarować. No i idąc duchem tamtych czasów powstały pompy olejowe mechaniczne i na takich się skupimy, bo zapominamy o nich bardzo często. A jakie może być ryzyko, jeżeli pompa olejowa sobie przypomni o tym, że istnieje i poinformuje właściciela? Ryzyko jest bardzo duże, dlatego że wyobraźcie sobie, że arteria olejowa bardzo często przy uruchamianiu ma 3, 4, 5 bar nawet, czy ciśnienie, kiedy są wysokie obroty, wzrasta, ale jeżeli przerwiemy ten układ smarowania, ciśnienie spadnie, nasz samochód jest już leciwy i czujniki się nie zaświecą, patrz punkt smoczyca łysego, może dojść do utraty filmu smarnego, a poprzez to do zatarcia wszystkich elementów obrotowych, które są w silniku. Zatem porozmawiajmy o tym, bo wiedzą o tym użytkownicy Opli Insignia 2.0 CDTI, z tego co kojarzę, tam 12, 13 rok, od 110 do 195 koni, przypomina im o utracie ciśnienia bardzo często komunikat na desce rozdzielczej, dlatego że wadliwa jest uszczelka w smoku. Wiedzą o tym użytkownicy 2.0 TDI na pierwszych układach, gdzie, nie wiem, Niemcy stwierdzili, że takie dobre pompy robiliśmy, zróbmy jeszcze lepsze, ha, ha, Hans i wymyślił. No i mieliśmy pompę, w której padał taki imbus, taki trzpień, ale nie tylko on, ponieważ wyrabiał jeszcze gniazdo, tutaj Stasiu Wam wyświetli. No i oczywiście jeszcze mamy na przykład 1.7 CDTI Isuzu, gdzie coś nie poszło i za krótki troszeczkę był ten gwint, który tam trzymał to kółko napędowe do pompy olejowej i potrafiło nam się odkręcić i upaść. Zatem przejdźmy do pomp. Oczywiście wszystkie te przypadki omówione wcześniej to jest tak naprawdę 1/20 wadliwych systemów, jeżeli chodzi o układ smarowania. Wyobraźcie sobie, jeżeli mówimy o 2.0 TDI, to też się nie bójcie, dlatego że inżynierowie niemieccy poprawili tą technologię, a sytuacja tyczyła się tam układu, który miał, z tego co kojarzę, dwa wałki wyrównoważające, coś takiego, a więc to nie wszystkie silniki. I tutaj na stole mamy pompy mechaniczne.
Tak, to są pompy mechaniczne. Rozdzielmy pompy olejowe na dwa rodzaje. O zazębieniu zewnętrznym, tutaj rysuneczek, i o zazębieniu wewnętrznym, tutaj rysuneczek i na tych się dzisiaj skupimy. Zapewne dla wielu Was taki widok jest znany. Jest to sitko, a zaraz za nim cały element nazywany potocznie smokiem, umiejscowione w misce olejowej, dlatego tak ważne jest utrzymywanie odpowiedniej ilości oleju w naszym silniku, wysokości tak naprawdę po miarce, dlatego że jeżeli smok nie będzie mógł zaciągnąć oleju, z reguły jest dość głęboko zanurzony, no to pojawia się problem i może dojść do sytuacji, w której zatrze nam się silnik. Bardzo często sytuacja ta występuje w motocyklach, w wielu motocyklach. Na przykład mamy sytuację, gdzie złe rozwiązanie konstrukcyjne, znaczy dobre rozwiązanie, bo producent nie przewidział, że ktoś będzie jeździł na jednym kole, może spowodować to, że jazda na tak zwanej świecy przeleje cały olej, smok nie zaciągnie i motor się zatrze. I znam taką sytuację, bo ktoś komuś pożyczył, ktoś wypróbował i już na pierwszej świecy po około minucie jazdy zatarł motor. I teraz przechodząc dalej, bardzo często to połączenie tutaj ma jakąś uszczelkę, ma jakąś podkładkę. To są elementy, które potrafią się zużyć. Jeżeli są gumowe, potrafią sparcieć i bardzo wiele osób o tym zapomina. Jeżeli tutaj to miejsce styku zacznie przepuszczać, zacznie pompa zasysać powietrze, również spada nam ciśnienie w całej arterii. Teraz, jeżeli otworzymy naszą pompę, nie widzimy żadnej uszczelki. Tak, te pompy są składane bez uszczelek. Możemy ją rozebrać dosłownie w 2 sekundy. Raz, dwa. Co widzimy? Poza napędem, który zaraz Wam wytłumaczę, tędy zasysany jest olej poprzez pracę obrotową naszej pompy. Następnie musimy zwrócić uwagę na to miejsce. No właśnie, przecież układ olejowy, pompa nie może wiecznie podawać, wiecznie pompować ciśnienia, bo coś by nam się rozerwało. W środku jest pewien cwany mechanizm. Rozbierzmy go. Mamy zabezpieczenie. Ten element to był element, który tu widzieliście, oraz sprężynkę i tłoczek, który też tu widzieliście. Wsunę go. O. I teraz, kiedy zwiększa nam się ciśnienie, co następuje? Zaczyna nam się, ta sprężynka jest wyliczona na konkretne ciśnienie. 3, 4, 5 bar. Jeżeli ciśnienie w arterii olejowej bardzo mocno wzrasta, tłoczek zaczyna nam się przesuwać, uchylając i regulując ciśnienie oleju, czyli nadmiar oleju zostanie wypuszczony z powrotem. I to jest prosta filozofia. Natomiast elementy obrotowe znajdujące się tutaj wewnątrz, czekajcie, złożę to po kolei. O.
No, dawaj łysina. O, proszę. Są wykonane ze stali węglowej, wysokiej wytrzymałości. Zatem tarcie im nie straszne, cały czas tutaj pływa olej, ale po jakimś czasie może dojść do zużycia tych elementów i bardzo wiele osób zapomina o czymś takim. Tutaj mamy przykład nieśmiertelnej pompy, dlatego że ta pompa ma 550 tysięcy kilometrów. Nigdy nic się z nią nie działo. Co jeszcze bardzo często występuje w takich pompach? Dość duży problem, jeżeli była demontowana. Jeżeli silnik był remontowany, wielu mechaników lub wiele osób zapomina o tym, żeby taką pompę wstępnie zalać. Chociażby, nie wiem, czy przez smoka jakkolwiek. Jeżeli ona pójdzie na sucho, może się okazać, że nie będzie chciała podać ciśnienia, nie wytworzy się ciśnienie, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, czasami dochodzi do sytuacji, w której może nam się ta sprężynka zbić. Ona też ma swoją wytrzymałość, jeżeli chodzi o pracę i nie będzie spełniać swoich funkcji. Zacznie być miękka do tego stopnia, że po prostu zawór cały czas będzie się uchylał i nie będzie takiego ciśnienia, jakie powinno być robocze. Zobaczmy bliźniaczą, powiedzmy bliźniaczą pompę już z Volkswagena. Widzicie? Bardzo podobna zasada działania. Tutaj zasysany jest olej. Tutaj mamy zawór, ten co tutaj Wam pokazałem, który upuszcza ciśnienie. Konstrukcyjnie jeden element, drugi element i to wszystko. Kulka, która tutaj występuje, zobaczcie, od boku postaram się ją wcisnąć. Wzrasta ciśnienie w arterii olejowej. O. I zawór nam się uchyla. Należy, jeżeli już mamy taką pompę z jakiejś przyczyny na stole, zawsze skontrolować zużycie elementów obrotowych wewnątrz, dlatego że przykład Captivy pokazuje, jak wiele syfu potrafi zostać, bo wyobraźmy sobie hipotetycznie, obrócona panewka, metal, który tam jest, wszystko jest zasysane przez smok, owszem, powiecie mi, że jest sitko, ale ono ma swoją strukturę. Wszystko jest zasysane przez smok do pompy. Jeżeli było mega dużo syfu i ktoś nie wyczyścił takiej pompy, to wyobraźcie sobie pierwszy rozruch. A, łysy, ale jest filtr oleju zaraz za pompą. Tak, ale w tej pompie cały czas będą się te wióry mielić. To jest pierwsza sprawa. Filtr oleju ma też swoją przepustowość. Otworki. Zrobię kiedyś o tym odcinek. On też może małą ilość takiego syfu puścić dalej do arterii olejowej. Żeby Wam to najłatwiej zwizualizować i zakończyć temat pracy arterii olejowej, tutaj przechodzi nasza rzeczona pompa, dalej smok wystaje w misce, tutaj mamy filtr, czyli puszczone jest wszystko poprzez filtr i dalej z pełną arterią olejową, poza tym, że podawane jest na wał, musi dojść do góry.
I wszystkimi kanalikami są podawane tak, aby wszystkie elementy obrotowe, tak jak wałki, które się tutaj obracają rozrządu, były nasmarowane, aby zapewnić im odpowiedni film smarny pod odpowiednim ciśnieniem. Całość kończy swoje życie, spadając z powrotem do miski. Po drodze może występować jeszcze chłodnica oleju, po drodze może występować jeszcze wiele innych elementów. Sam wał to chyba dobrze pamiętacie, że tam jest też podawane ciśnienie, tak żeby panewki, jeżeli się to wszystko obraca, były smarowane i przerywanie tego filmu olejowego, tej warstwy filmu olejowego poprzez uszkodzenie pompy lub poprzez zły dobór oleju, no bo na przykład będzie za gruby film olejowy albo zanikać będzie film olejowy, będzie powodować zacieranie się silnika. Przejdźmy do podsumowania, bo to taki chyba krótki, merytoryczny odcinek. Ja mówię krótki, każdy patrzy 14 minut i mówi, ktoś krótki odcinek widział. Pamiętajmy na sam koniec, że jeszcze istnieje coś takiego jak czujnik ciśnienia oleju, który z reguły znajduje się w okolicy filtra oleju. Bardzo ważny element. Dlaczego? Z biegiem lat może się okazać, że nie działa poprawnie i w momencie, kiedy tracimy ciśnienie oleju, patrz przykład łysego w BMW 4.0, praktycznie zerowe było tam ciśnienie oleju, bo smok był zatkany, więc smok zasysał minimalną tą ilość oleju, doszło do zatarcia układu tłokowo-korbowego, a czujnik żaden nic nie pokazał. Więc miejmy świadomość, jeżeli mamy możliwość wykonywania jakichkolwiek prac, ściągamy miskę. Zobaczmy najważniejsze elementy. Sitko smoka w jakim jest stanie. Jeżeli występuje i mamy odwagę, jest uszczelka, to wymieńmy uszczelkę, żeby nie powstała żadna nieszczelność w stykaniu się pompy olejowej. Jeżeli mamy Opla Insignię z tą felerną uszczelką, która powoduje utratę ciśnienia, to po prostu najprostszy sposób, z jakim się ludzie uporali, to co drugą wymianę oleju po prostu wymienia mechanik tą uszczelkę i problem jest z głowy. Pamiętajmy też, że jeżeli mamy możliwość zajrzeć do pompy olejowej, to sprawdźmy, w jakim stanie są mechanizmy obrotowe. Bo ja pokazałem Wam jeden rodzaj, jeszcze z drugi rodzaj, nie miałem akurat go na warsztacie. Znaczy miałem, ale nie mogliśmy znaleźć, bo no, wiecie, święta, święta po świętach i każdy nie wie, o co chodzi. Zatem tyle. Takich odcinków, jak coś działa, jak coś jest skonstruowane, chciałbym robić więcej w prosty, przyswajalny sposób. Jeżeli się Wam podobało, kciuk w górę udostępniamy i nic więcej. Sekcja to się wytnie za 3, 2, 1. Cześć! Stasiu, przyjebałeś mi tym światłem w oczy, że teraz widać, że jestem nie dość, że gruby, to jeszcze brzydki i jeszcze owłosiony. A, ładnie oświetlony. Dobra. Ale oni myślą, że to jest green screen, bo niektórzy nagrywają na green screenie i wtedy choineczki, saneczki. Nie, nie, profesjonalnie, tak, tak. Dobra, lecimy. 3, 2, 1, akcja. I wbrew pozorom nic nie może wiecznie trwać. No ten autor, dobra, jeszcze raz, no, zagalopowałbym się o Passatach.